No to siema, witajcie, wy zagrajmy w Harry Potter i Książę Półkrwi, część pierwsza. Zaczynamy nową przygodę.
Czarny Pan wie, że mu służę, Bellatrix.
W takim razie przysięgam. Złóż wieczystą przysięgę. Severusie Snape, przysięgasz strzec drakona? Czy przysięgasz, że jeśli drakonowi się nie powiedzie, dokończysz dzieła zleconego mu przez Czarnego Pana?
Przysięgam.
Niech to szlag!
Hej, Harry!
Cześć, Ginny! Harry, wybrali cię! Jesteś kapitanem Quidditcha Gryffindoru!
Wiem, że dasz sobie radę. Nie latałeś jednak przez całe lato, więc lepiej poćwicz trochę. No już, panie wybraniec.
Możesz użyć mojej miotły. Dzięki.
Już od razu ćwiczymy latanie.
No to chodź, kapitanie.
Będzie? Dobra, już.
Nie złapiesz Snitcha, jeśli nie będziesz w niego celował. Świetnie, Harry! Super! Świetnie! Dobry jesteś! To było szybkie! Doskonale! Doskonale! Dawaj!
O, trochę to robię.
Puszczaj go z oka!
Ale... O,
Uważaj! Przestań walić we wszystko!
ja nie walę we
Trzymaj się jej dystansu! Niedaleko!
No i złapałem. Ej, ja to się
Tak!
To było wspaniałe! Slytherin nie ma szans! Hermiona i Ron chcą się z tobą spotkać. Chodź dalej. Ron i Hermiona powinni być gdzieś tutaj. Do zobaczenia!
A może raczej wyłączę to już.
Daj spokój, Ron. Musimy tylko je wyczyścić. Już mogłeś to zrobić, gdybyś nie brał czwartej dokładki przy obiedzie.
Dobra, idziemy dalej.
Kiedy przyjechałeś?
Jakieś pół godziny temu. Ron ci nie mówił?
Powiedziałbym, ale nie dałaś mi dojść do słowa.
Jakbyś zrobił to, co ci kazała mama, nie musiałabym ci przemawiać do rozumu.
Mama chce, żebyśmy zajęli się tymi kociołkami, które tu zostawili Fred i George.
Pomogę ci.
Aha, ten cuchnie dużo gorzej niż pozostałe. Właśnie tam, doskonale.
Akcja również takie same prawie jak w piątej części.
O nie, wszystko musiało się zamieszać od tego przenoszenia.
Szybko! Wrzuć je do stawu!
Nie możesz ich tu wrzucać.
To bezpieczniejsze niż ich mycie. Kto wie, czego tu dodali Fred i George.
Dokładnie. Po prostu pomyśl o rybach.
Nie wiem, co się stanie, gdy ryba połknie eliksir miłosny. A ty?
Może się w tobie zakochają? Hermiona? Kocham cię.
O tak, Ronaldzie. Jakież to dojrzałe.
Pośpiesz się, Harry. Zrób porządek z tymi kociołkami, nim mama zacznie jęczeć.
O, tylko
Wingardium Leviosa!
barwki się zmienił. Można robić
Wspaniale! Szkoda, że nie możemy tego robić po każdej lekcji eliksirów.
To zaklęcie wyszło ci całkiem nieźle.
Świetnie! Pozbądźmy się pozostałych.
Zresztą potem wam pokażę. Celujemy w pralkę.
Tak!
Pani Weasley to na pewno się nie spodoba.
Piękny strzał!
Jeśli w wodzie pojawią się stada lewitujących ryb, ty będziesz się z tego tłumaczyć swojej mamie.
No i kłodę. Kłodę.
Genialnie! Mama kazałaby nam czyścić je ręcznie. Skrobalibyśmy je tu do gwiazdki.
Mógłbyś nauczyć się paru zaklęć czyszczących.
Komu by się chciało cały czas coś czyścić? To było o wiele fajniejsze. Czemu Draco tu węszy?
Nie wiem, ale to prowadzi do Borgina i Barks.
No i wracamy do Hogwartu.
Draco jest śmierciożercą! To ceremonia wtajemniczenia.
Dlaczego sam wiesz, kto miałby zrobić z tego kretyna śmierciożercę?
A co jeszcze mogło sprowadzić Malfoya do Borgina i Barksa? Mam zamiar dowiedzieć się tego. Jeśli użyję peleryny niewidki, nie zorientuję się, że podsłuchiwałem, prawda?
Ron w tej części wygląda jak małpa.
Idź. Chcę coś sprawdzić. Petrificus totalus! Węszysz i podsłuchujesz, co, Potter? Tak mi się zdawało, że ktoś się tam wspiął. No cóż. Miłej jazdy z powrotem do Londynu, Potter!
Och, witaj, Harry. Co ty tu robisz?
Co robiłeś na podłodze?
Próbowałem się dowiedzieć, co knuje Malfoy. Na pewno jest śmierciożercą. Miałem na sobie pelerynę niewidkę, ale musiał zauważyć, jak wciągałem się na półkę bagażową.
Może zobaczył twoje gnębi wtryski.
Moje... co?
Gnębi wtryski. Czy miał widmo okulary? Można przez nie zobaczyć gnębi wtryski. Tak cię dostrzegłam. Masz ich pełno w głowie.
No tak. Chodźmy do zamku. I tak pewnie dostaniemy po uszach za spóźnienie.
Dobrze. Trochę się jednak boję potknąć w ciemności. Może powinniśmy użyć zaklęcia Lumos.
Dobra, powrotem do Hogwartu kończymy ten odcinek. Dobra, żegnajcie, subrykujcie mnie. Bardzo dziękuję za oglądanie.